Wyobraź sobie ląd, który zniknął w mgnieniu oka. Ogromne kontynenty, bujna roślinność, majestatyczne miasta pełne światła i energii, a pośrodku tego wszystkiego istoty o niezwykłej wiedzy i możliwościach, które dziś nazwalibyśmy wręcz nadludzkimi. Atlantyda, tajemnicze imperium wspominane przez Platona w Timajosie i Kritiasie, to temat, który od tysięcy lat rozbudza wyobraźnię, a także budzi pytania, które wciąż nie mają jednoznacznych odpowiedzi. W dzisiejszym, dwudziestym piątym odcinku cyklu tematycznego spróbuję odpowiedzieć na takie pytania jak: czy Atlantyda naprawdę istniała? A jeśli tak, czy ich technologia mogła być bardziej zaawansowana niż nasza dzisiejsza? Zacznijmy od zagadnienia zaawansowana energia, mit czy rzeczywistość? Według niektórych przekazów Atlantyda wykorzystywała czystą energię pochodzącą z kryształów, szczególnie tak zwanych kryształów ognistej mocy. Były to ogromne struktury, niektóre miały mieć wysokość nawet kilkudziesięciu metrów, które skupiały, wzmacniały i przesyłały energię z naturalnych źródeł słońca, ziemskiego pola magnetycznego, a nawet innych wymiarów rzeczywistości. Ciekawostką jest, że podobne koncepcje czystej energii były rozwijane przez Nikolę Teslę, który, co ciekawe, twierdził, że swoje pomysły otrzymał z kosmicznego źródła. Czyżby z tej samej matrycy, z której korzystali Atlantyci? Dziś nauka zaczyna dostrzegać realne możliwości energii bezprzewodowej, rezonansu Schumanna, energii punktu zerowego. A przecież to właśnie te idee miały być rdzeniem atlantyckiej technologii. W Atlantydzie dźwięk i częstotliwość miały ogromne znaczenie nie tylko dla komunikacji, ale i dla inżynierii, medycyny i duchowego rozwoju. Mówiono, że potrafili unosić ciężkie kamienie za pomocą dźwięku. Technika podobna do tych, które przypisuje się również starożytnemu Egiptowi czy Tybetowi. Niektórzy twierdzą, że konstrukcje megalityczne jak te w Pumapunku, Ollantaytambo czy Baalbek mogły być wzniesione właśnie za pomocą takich technologii. Współczesna nauka nie potrafi wyjaśnić, jak możliwe było wycięcie, transport i ustawienie kamiennych bloków o wadze kilkuset ton bez zaawansowanych maszyn.
Niektóre przekazy, szczególnie te channelingowe i ezoteryczne, jak przekazy Tota czy materiały od Edgara Cayce'a, sugerują, że Atlantydzi nie byli tylko ludźmi takimi jak my. Posiadali zdolność komunikacji telepatycznej, wykorzystywali trzecie oko, podróżowali między wymiarami i potrafili wpływać na materię za pomocą świadomości. Ich technologia miała być przedłużeniem świadomości, a nie tylko narzędziem, co diametralnie różni się od naszej dzisiejszej koncepcji techniki jako czegoś zewnętrznego. Dowodem tychże moich słów jest zaawansowana medycyna i regeneracja. W Atlantydzie nie było szpitali w dzisiejszym rozumieniu. Lecznicze komnaty wypełnione były światłem, dźwiękiem i częstotliwością. Leczenie odbywało się poprzez przywracanie harmonii pola energetycznego człowieka. Choroba była traktowana jako zakłócenie częstotliwości, a nie tylko fizyczny objaw. Niektóre źródła wspominają o komorach regeneracyjnych, które mogły odtwarzać uszkodzone tkanki, przywracać młodość i oczyszczać z traumy fizycznej i energetycznej. Czy właśnie dlatego niektóre dusze mają dziś wspomnienia życia w szklanych świątyniach pełnych światła? Co się stało z Atlantydą? Jaka katastrofa y, y, spowodowała jej zniknięcie? To nie była wojna czy kataklizm naturalny, ale nadużycie energii, próba zdominowania natury, a także eksperymenty z czasem i wymiarami. Niektórzy mówią o tym, że otwarto portale, których nie umiano zamknąć i że to właśnie manipulacja czasoprzestrzenią doprowadziła do destabilizacji całej planety. Jest to ostrzeżenie, które w dzisiejszych czasach pełnych technologii, A I, eksperymentów genetycznych może być bardziej aktualne niż kiedykolwiek. W dalszej części przytoczę mało znane fakty i ciekawostki związane z Atlantydą. Pierwszy temat to jest Trójkąt Bermudzki. Już o tym mówiliśmy we wcześniejszych odcinkach naszych ciekawostek. Jeśli chodzi o Trójkąt Bermudzki, niektórzy badacze twierdzą, że to miejsce zawiera pozostałości po technologii Atlantydy. W latach siedemdziesiątych rzekomo odnaleziono tam kryształową piramidę na dnie oceanu, która emitowała nieznane częstotliwości. Kolejnym przykładem jest mapa Piri Reisa.
Renesansowa mapa ukazująca Antarktydę bez lodu miała być sporządzona na podstawie znacznie starszych źródeł. Niektórzy sugerują, że pochodziły one właśnie z Atlantydy. A język Atlantów, jako kolejny przykład. W channelingach pojawia się opis tak zwanego języka światła, symbolicznego, geometrycznego języka, który miał łączyć dźwięk, obraz i intencje w jedno. Przypomina to koncepcję świętej geometrii oraz współczesne badania nad wpływem symboli na wodę i świadomość. Następny przykład to legenda o Tocie. Egipski bóg mądrości miał być ocalałym Atlantem, który przeniósł wiedzę z zatopionego kontynentu do Egiptu, rozpoczynając nową epokę cywilizacji. W szmaragdowych tablicach Tota można znaleźć opisy technologii tak zaawansowanej, że do dziś wydaje się nierealna. Moi drodzy, zbliżamy się do zakończenia tego odcinka. Należy postawić pytanie, czy Atlantyda naprawdę istniała? A może to tylko metafora duszy, która pamięta swoje boskie pochodzenie? Niezależnie od odpowiedzi, Atlantyda uczy nas jednego, że technologia bez świadomości prowadzi do upadku, a świadomość zintegrowana z technologią może otworzyć drzwi do cudów, o jakich dziś nawet nie śnimy. Być może prawdziwe pytanie nie brzmi, czy istniała technologia Atlantydy. Raczej powinniśmy zapytać, czy jesteśmy gotowi ją sobie przypomnieć. Jeśli uważacie, że zaprezentowane przez nas treści są interesujące, zapraszam do wsparcia rozwoju naszej telewizji dobrowolną wpłatą. Link do zrzutki znajdziecie w opisie tego nagrania. Subskrybujcie naszą telewizję Iskra Życia T V. Poruszamy w niej, w niej tematy, które są mało znane, a jednak oparte na faktach. Bądźcie z nami, śledźcie kolejne odcinki ciekawostek. W każdym z nich odkryjemy jeszcze ważniejsze rzeczy, które są ukryte przed ludzkością, ukryte przez jednostki. My je po prostu odkryjemy dla Was. Dziękuję za uwagę. Widzimy się za dwa dni, niezmiennie o szesnastej. Punktualnie bądźcie i słuchajcie kolejnego odcinka Ciekawostek. Do zobaczenia, mówił Marek Zadęcki.